Zapraszamy wszystkich na spektakl, który odbędzie się w rynku Starego Miasta w Przemyślu. Będzie to inscenizacja września 1939. A teraz zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego filmiku z dzisiejszych prób.
Boju jest 31 sierpnia 1939 roku.
Jeszcze nie.
Gazeciarz kiedy?
Skrzypaczka rusza.
Proszę bardzo.
Tak. Gazeciarz wychodzi już?
Uwaga, gazeciarz! Gazeciarz biegnie z wiadomościami. Wróć, wróć, stop, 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 akcja stop! Akcja stop! Akcja stop! Stop, stop!
Dobra, czyli w tym momencie, jak ten żandarm, ta żandarmeria wchodzi, oni się wszyscy powoli rozpraszają i Tak?
Żandarmeria. Ja mogę ich tu poprosić do nas. Tak.
Cywile.
Patrol Żandarmerii Polskiej proszony jest o podejście. Żandarmi.
Pluton! Stój! W lewo! Zwrót!
I on krzyczy do ciebie graj, graj dalej. I grasz dalej. Tak, coś spokojnego. No i ta scena, on tutaj kończy, rzuca jej do futerału jakieś tam fenigi. Mówi, że ślicznie i odchodzi.
A my cały czas stoimy, obserwujemy,
No on będzie chodził cały czas za nami, my go będziemy wołać. Jurgen, kom.
W momencie, kiedy się zaczynają Niemcy poruszać, wy cofacie.